Dzień dobry moje drogie barany, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do wysłuchania filmu na wiosnę. E, kochani, poniżej w opisie filmu znajdziecie link do wersji dodatkowej. W wersji dodatkowej, e, kochani moi, zajmujemy się oprócz rozkładu standardowego, zajmiemy się również kwestiami bliźniaczych płomieni, następnie zajmiemy się informacjami uzupełniającymi dla singli oraz znajdzie, zajmiemy się również em, informacjami dla osób, które są w takich nie do końca jasnych relacjach, gdzie kontakt jest urywany, powiedziałabym, albo e, no, ktoś jest, wycofuje się, nie ma tego kontaktu. No, spróbujemy dociec przyczyny. A teraz już zaczynamy i przesłanie dla Was, e, takie dodatkowe przesłanie, zanim przejdziemy do, do czytania tarotowego. Em, Mówi, słuchajcie, o niezwykłej inteligencji, którą moglibyście wykorzystać moim zdaniem wiosną do tego, żeby tworzyć sobie jakieś zasoby materialne. To jest takie pierwsze moje spostrzeżenie, tak bym to określiła, tak? Um, to jest też jakaś, jakaś moim zdaniem, jakiś taki trochę um, wielka siła, nawet jeśli będzie się wydawało, że sprawy nie dzieją się szybko, to chciałam powiedzieć, do tego, żeby ustabilizować, wypracować sobie um, samoświadomość, pewność, w pewność siebie w działaniu na nowych polach zawodowych na przykład, tak? Więc jakby uważam, że wasza, wasza, wasza siła będzie tkwiła e, w tej e, bardzo e, konsekwentnej, stabilnej, wytrwałej, odpowiedzialnej pracy dzień po dniu, jeśli trzeba, żeby zrealizować to, na czym Wam zależy. To jest jakby też prośba, żeby nie tracić nadziei, jeśli sprawy będą rozwijały się wolniej niż zakładacie, kochani. Wydaje mi się również, że nawet jeśli będzie się działo coś za wolno, to y, może po prostu będzie taki moment przełomowy y, i, i mam nadzieję, że tak będzie, że uznacie, że jesteście na właściwej drodze. Także ja bym się nie poddawała, czegokolwiek to dotyczy i moim zdaniem to może dotyczyć spraw materialnych, zawodowych, jakiegoś projektu, który chcecie wdrażać w życie, który chcecie zrealizować, który jest dla Was ważny. Dobra, zobaczmy, co powiedzą karty, z czym wchodzimy. Królowa Kielichów, moi drodzy panowie, to może być wasza partnerka, ważna dla was kobieta, więc niewątpliwie w tej osobie macie wsparcie.
E, to chciałam powiedzieć. To jest ktoś, kto was rozumie. E, I jakby i tyle, no jakby jest tutaj empatia, jest to zrozumienie, jest duża, duża, duża wrażliwość, intuicyjne, bardzo silne połączenie. Ale jeśli chodzi dla was, to, to jest taka prośba, żebyście w ten czy w inny sposób, no, będąc sobą i autentycznym, sprawiali, żeby ludzie w waszym otoczeniu czuli się dla was ważni, żeby ludzie, którzy są ważni dla ciebie, drogi baranie, naprawdę poczuli, że są dla ciebie ważni, tak? Um, bo w tej energii ważna jest empatia i zrozumienie potrzeb i uczuć zarówno innych osób, jak i oczywiście naszych własnych, ale jednak. Um, no dobrze, um, w sprawach uczuć swoją drogą sąd ostateczny. Bardzo ważna rozmowa, um, która powoduje, że jakiegoś rodzaju ciężar, który e, niewątpliwie leżał wam na sercu, no z tego serca spada, jak to się mawia. Sąd ostateczny, jakieś ważne decyzje. E, zaraz doprecyzuję, słuchajcie. To też powroty, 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 powroty. Jeszcze raz spróbujemy, tak? Mam nadzieję, że to drugi i ostatni. No mniej więcej taka energia, tak? To są, nazwijmy to, wracacze, um, ale muszę wiedzieć więcej, więc poczekajcie chwilkę. Co tutaj karta pokazuje? Król mieczy. Hmm. Dla części z Was ostateczne rozstrzygnięcia, jeśli chodzi o jakieś kwestie prawne rozwodowe. <laughs> Tak bym to określiła, po prostu wiosną nastąpi. Nastąpią. Natomiast tutaj trzeba, uważam, jeśli chcecie dać jakiejś osobie, sytuacji z tą osobą szansę, jest cała masa as- rzeczy, aspektów, tematów do poruszenia, które trzeba po prostu omówić, wydobyć z siebie, wydobyć na światło dzienne i komunikować się. W ogóle to, co w miłości ważne i to, co się pokazuje, bo Król Mieczy, okej, on, on, to nie jest wasza energia, on nie jest zbyt, zbytnim romantykiem i tak dalej, ale niewątpliwie jest dyplomatą, to chciałam powiedzieć, nie ulega ekscytacjom, mm. Jest takim mistrzem skupienia i jasności umysłu. I ta jasność umysłu pokazuje się tu jako istotna na polu romantycznym dla was. Tak jakby miała wam w, czym, w czymś pomóc, tak? Pewność siebie w ogóle jest ważna. Mm. Słuchajcie, no dobrze, zobaczmy dalej. Zobaczmy, co pokazują karty, co pokażą karty, jeśli chodzi o kwestię finansów. Siedem monet. Hm. Cierpliwości. Oby wam nie zabrakło. E, przyjdzie ten moment, kiedy przestaniecie się martwić o pieniądze. Siedem monet, sześć monet, czyli jakby już sześć mieczy, czyli nie martwię się o, o, o kwestie finansowe, ale tutaj, żeby się przestać martwić i, i naprawdę e, skoncentrować się już na tych dotychczasowych osiągnięciach i po prostu ruszyć przed siebie, Trzeba jeszcze trochę pracy włożyć w coś, trzeba jeszcze chwilę poczekać na rezultat. Um, taka jest siódemka monet, no to jest karta, która mówi: wiem, że włożyłeś już dużo pracy w to, co robisz, wiem, że już jesteś zmęczony, może jesteś nawet rozczarowany zbyt powolnym wzrostem tego, na czym ci zależy, może to gdzieś tam um, nie, nie tego oczekiwałeś, ale e, taka prawda, że dobrze jest w tym momencie włożyć jakby w ten projekt jeszcze więcej pracy, nie poddawać się, bo to doprowadza do, do zmiany jakiegoś, e, właśnie do zmiany tej sytuacji w moim odczuciu, że ta wasza cierpliwość zostanie nagrodzona, tak? Um, zobaczmy, co na poziomie, um, słuchajcie, bo się pogubiłam, to była, to były, to były sprawy uczuciowe, to były finanse, tak? Czyli ta ciężka praca zostanie nagrodzona, a w ogóle teraz sprawy zawodowe. Siedem mieczy. Hmm. I ten lis, i trzy. No to uważaj na współpracowników, wiesz? Nie lubię tak straszyć, ale no słuchajcie, no tu mamy, ktoś się przygląda temu, coś ro-, co, temu co robisz. Um, kurczę. No dobra, powiem jeszcze tak. Uważajcie proszę, po prostu zwróćcie uwagę na szczegóły, um, jeśli chodzi o jakieś nowe, nowe prace, które chcecie, zmiany pracy, na, no tak, bo trójka monet to jest taka praca marzeń troszeczkę, ale przy tym jest siedem mieczy, czyli jakby tam coś jest niejasne. I dlatego trzeba na to zwrócić uwagę, doczytać, dopytać, e, takie tam historie. Um, uważaj na współpracowników również, bo pamiętajmy, że trzy monetki to jest karta pracy zespołowej, karta współpracy z innymi. Siedem mieczy przy tym mogłoby wskazywać, że jest tu jakaś niejednomyślność, że jest jakaś niejasność, a tak? Tutaj jeśli chcesz kogoś przekonać do swoich pomysłów z kolei, to no bo też są dobre strony, takie wiecie, bardziej pozytywne tej siódemki mieczy, no to jeśli chcesz, drogi baranie, kogoś przekonać do swoich pomysłów w pracy, to nie zabraknie ci wyobraźni i nie zabraknie ci intuicji. To jeszcze chciałam wam dodać. I sprytu, tak? A, po prostu. No dobra, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy dalej. Co tam, jeśli chodzi o rodzinę i przyjaciół? Transformacja, tu jakaś zmiana. I siedem monet. O Jezu. No to jeśli oczekujecie, że ktoś się zmieni, e, lub coś się zmieni, lub czekacie na wynik jakichś spraw, to jeszcze trzeba będzie poczekać. Natomiast powiem Wam jeszcze tak. To siedem monet to jest de facto czas wiosny. On się już, ona się dwukrotnie ta karta u Was pokazuje, bo to jest Saturn w byku, co oznacza, że ten czas środkowo-majowy, druga połowa maja, na etapie jakichś kwestii z rodziną, rozliczeń, rozmów, wyjścia z jakiegoś rodzaju sytuacji, która się musi zakończyć, będzie miała znaczenie, będzie dla Was istotna. I y, jeśli to są jakieś rozliczenia na polu, na polu rodziny, tak, otoczenia, no to one nam się tutaj też pokaz- pokazały, pamiętajmy, ok? Więc y, zachowaj cierpliwość, po prostu coś, coś się musi jeszcze, coś jeszcze nie jest gotowe jakby. <laughs> Będzie gotowe później, za jakiś czas. Ktoś będzie gotowy, żeby z tobą porozmawiać, no tak się tutaj pokazuje. Um, trochę ta transformacja, słuchajcie, no jakby jeśli chodzi o kwestię rodziny, to jeszcze taki osobisty aspekt, powiedziałabym, jest tutaj też ważny, wydaje mi się. Jeśli czekasz na jakieś uzdrowienie jakichś stosunków ważnych dla ciebie, na jakieś odprężenie po takim okresie napięcia, to ta osoba potrzebuje jeszcze troszkę czasu. Ona moim zdaniem pracuje nad sobą, nad tą sytuacją, ale potrzebuje jeszcze czasu. Mm. Dobrze, e, zobaczmy ostrzeżenia. Król mieczy się pokazuje tutaj jako ostrzeżenie. No to ja bym tutaj powiedziała, żeby ten chłód ci nie zabrał um, takiej wrażliwości, bo to jakby do życia miłosnego bym to um, przypisała. Jeśli to jest ktoś, kto wraca do Was, drogie barany, mm, po jakiejś przerwie, tyle dla, może dla pół osoby, <laughs> słuchajcie, nie wiem, to jest tutaj, to się pokazuje jako ostrzeżenie. Więc wy sami już będziecie pewnie czuć dlaczego. Um, ja uważam, że jeśli to są, mają być sprawy miłosne i ten, i ten chłód, i ten dystans um, Króla Mieczy określa was, no to też uważajcie, proszę, żeby nie było zbyt zimno. Mm, tak bym to określiła jeszcze, tak? E, jeszcze jedna informacja. Jeśli tutaj jakby jest, jest, jest powrót do rozmów o jakichś podróżach z waszą osobą, partnerem, mi- miłością waszą, to zwróćcie po prostu uwagę na obecną sytuację, yy, planując sobie tę podróż. To jest chyba oczywiste, ale no powiedziałam, bo jest to jak dla mnie jedna z, jeden ze scenariuszy, który nam się tutaj pokazał. To, co ważne w ogóle w kwestiach miłości, żeby te mm, kwestie sporne, jakieś skomplikowane, problematyczne rozwiązywać przy pomocy no, zasad, prawa, dyplomacji. E, tylko że w moim odczuciu, żeby nie było, żeby pozostał jeszcze ten margines na tą uczuciowość, tak? No więc to jeszcze chciałam powiedzieć. Ewentualnie bliźnięta waga wodnik dwukrotnie Wam się pokazał tutaj i tutaj i tutaj się pokazał trochę jako ostrzeżenie, więc zwróćcie proszę na to uwagę. E, dobra, i mamy co miłego, nieoczekiwanego. Magik. O, będziesz coś tworzył. Absolutnie.
Po zastanowieniu, tutaj też jakaś naprawa stosunków, naprawa relacji e, się nam pokazała, ale wydaje mi się, że wypracujesz, wypracujesz, stwoi, stworzysz coś ważnego, może wypracujesz porozumienie z kimś, um, może po prostu, bo wiecie, karta czterech mieczy to też karta uleczenia, uzdrowienia, odsunięcia się od bólu, od tego wszystkiego, co sprawiało, że serce nam pęka, e, bo jest dla nas stresujące. I tu jest magik, więc wydaje mi się, że, że, że jeśli jest tutaj baran, który mnie słucha i który miał jakieś turbulencje w życiu romantycznym i tak taka dusza była niespokojna, w sensie ciężko było się zorientować i, i w ogóle wyczuć samego siebie, w którym kierunku i czego ja pragnę, to ta wiosna może być jakaś szczególnie ważna pod tym, pod tym względem dla ciebie. Wydaje mi się, że tutaj może być jakieś zadowolenie z sytuacji romantycznej, tak? Tylko uwaga na oschłość. O wiem, to sło-, to sło-, tego słowa mi brakowało, żeby ta oschłość któregoś z partnerów, twoja bądź albo w ogóle osoby dla ciebie ważnej romantycznie, nie zabrała tego, co piękne w tej miłości, tak? E, więc na to zwróćcie uwagę. Tutaj jeszcze chciałam powiedzieć, że magik to jest ta kreatywna w nas sytuacja taka, w której zdajemy sobie sprawę, że otóż mamy wszystko, pomysł właśnie wpadł do głowy, żeby zacząć coś wdrażać w życie, realizować. I to się pokazało na pozycji niespodzianki, słuchajcie. Więc to może się Wam przytrafić ta myśl, że tak powiem, w czasie jakiegoś weekendu, w czasie jakiegoś odpoczynku, gdzie naprawdę uspokoiliśmy umysł, nie myślimy już o trudnościach, nie myślimy o niczym i nagle przychodzi coś po prostu, jakiś przebłysk i trzeba to otworzyć. Dziękuję Wam bardzo, uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.